My mamy to coś czego nie ma tu nikt, A my mamy to coś czego nie, ma czego nie ma tu nikt, my mamy to coś czego nie ma tu nikt, czego nie ma tu nikt, czego nie ma tu nikt, my mamy to coś czego nie ma tu nikt, my mamy to coś czego nie ma tu nikt, my mamy to coś czego nie ma tu nikt, czego nie ma tu nikt, czego nie ma tu nikt. Ja mam to coś, ona znowu zerka na mnie Dobrze wie, że wylądujemy w wannie Wchodzę do klubu, bo to nie jest jeszcze after Najpierw balet, potem twoje ciało sprawdzę, ej Dawaj tu do baru, mała Noc jest jeszcze długa, do wydania mam fujziana Reszta nie spierdala, barman robi zalotaja Twój zapach duża, to jest Dolce Gabbana Ja siedzę w rejbanach, oni patrzą się na nas Ty już lekko pijana, dawaj na parkiet lala Potem hotel mam w planach Przy mnie nie ma dziś stanie Nikt nie tu na pokaz, Twoje ruchy kociak dają euforię jak kocha Zamówiłem taksę, no bo plączy mi się mowa Czeka apartament a scena fina Mamy to coś, czego nie ma tu nikt My mamy to, coś, czego nie ma tu nikt Mamy mamy to, coś, czego nie ma tu nikt Czego nie ma tu nikt, czego nie ma tu nikt mamy to, coś, czego nie ma tu nikt ma ma mamy to, coś, czego nie ma tu nikt Mamy to, coś, czego nie ma tu Czego nie ma tu czego nie ma tu nikt czy możesz marzyć w klaunie? Jak dżentelmen pierwsze drzwi otwieram w taksie A po drodze jeszcze odwiedzamy żabkę Carlo Rossi no bo został tylko 1000 wiesz Wyjebane ma w ten cash Wino wypijemy z gwinta do hotelu trochę jest Na ostatnim piętrze pokój to nie będzie dirty dance Przy widoku na to miasto uprawiamy dirty sex ej. Potem palimy ten jazz Dzwonię na room service bo alkohol zaraz skończy się Karta hotelowa biała ona pyta co jest pięć a za dwie minuty uśmiechnięta oblizuje się ej. I to tak jak weekend jest. Miałem już zbastować, ale ona dziś mnie. Koronkowe stringi, no i bardzo klejsze. Bo oblewam ją szampanem, a to Mamy coś czego nie ma tu nikt. No mamy to, coś czego nie ma tu nikt. No mamy to, coś czego nie ma tu nikt. Czego nie ma tu nikt, czego no nie ma tu nikt. Mamy to, coś czego nie ma tu nikt. No mamy to, coś czego nie ma tu nikt. No mamy to, coś czego nie ma tu nikt. Czego nie ma tu nikt, czego nie ma tu nikt. Dobra Mordo, to co? Nagrywamy to. Dawaj załączyć ci tego autotuna. Jakiego autotuna? Walimy Olsku. Jak oldschool? Przecież Olsku już nie jest modny. No to kurwa będzie. będzie, będzie.